It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.
Ale kiełbasy wyglądają jak zjarane, a nie są zjarane. O, dziwnie. Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Mój mąż zawsze myśli, że ja jem jak żołnierz. Trzy kiełbasy. Kiedy ja zjadam trzy kiełbasy? Nigdy w życiu. Dwie może. Trzy nigdy. Ale dzień dobry, smacznego i dziękuję. Ale musisz się nauczyć robić porcje.
Ale musisz komentować dopiero gdzieś po paru godzinach od śniadania, jak już zjesz. Kochanie, za dużo. A nie, ja ci podaję talerz, a ty od razu krzyczysz. Eee, za dużo, to jest ten koni.
Nie krzyczałam. Nie kłam, że krzyczę. Nie rób ze mnie wiedźmina.
Jedz, jedz, bo będzie zimne.
No.
No.
O tym mówię. Dziękuję. Dziękuję.
No zrobię.
Dołożyć sobie?
Nie.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Chyba zwariowałam, że wam to w ogóle pokazuję.
Nie zamruj se oka.
Ta, zamrożę sobie oko, ale obudziłam się z taką opuchlizną pod oczami. Coś, no coś mi centralnie szkodzi. I tak właśnie wczoraj wam mówiłam, że chyba to bielenda. I tak myślę, że to bielenda. I wyglądam w ogóle, mam jakbym miała takie oko jak taka pani dziewięćdziesięciolatka.
Wyglądasz jak ten, jak... Jak on ma na imię?
Mogę sobie chyba łyżeczkę zrobić jedną.
Arnold Schwarzenegger. Z tym jednym tym komputerowym okiem.
O, be back.
I'll be back.
Ale straszne mam uczucie, powiem wam, no coś ostatnio, nie wiem, czy to leki, czy co to jest, nie? Ale od kiedy zaczęłam tak się źle czuć, to właśnie wszystko tak mi...
To też pamiętaj, że dużo w głowie jest, bo się martwisz i myślisz, że zaraz będziesz umierać.
Martwię się strasznie.
Nie martw się, nie będziesz. Jeszcze, jeszcze mi będziesz bardzo dużo lat życia psuła swoją, swoją pyskatą gębą.
Zastanów się, co mówisz, bo aż Luna...
<laughs> Się oplułaś.
Nie, ja się nie plułam, ale aż Luna patrzy na ciebie i się zastanawia, co ty mówisz?
<laughs> Luna jest kochana i tu śpi. Zobacz, jak ona ładnie śpi.
No widzę, pięknie śpi.
No jest ciepło. To krótko.
A ja...
I'll be back.
Normalnie szok. To mam... Obudziłam się, to miałam oko takie maleńkie, teraz już mi zeszła opuchlizna, tylko została mi fałda skóry. O, a tak poza tym to tak, moi drodzy.
A daj zobacz, po, ja chcę popatrzeć, czy to fajne jest tak o.
No to weź sobie, bo ja sobie muszę to mrozić, ja zaraz do pracy idę. Masz tu łyżeczkę i weź sobie sprawdź.
To i nie, chciałem, żebyś ty mi położyła.
Jezus, jak ja nie lubię, jak ty jesteś taki rozciamciany.
Daj mi, połóż, połóż na oko.
Nie, że nie ma ciamciania, nie.
Połóż.
Mm-mm, połóż.
Połóż na ocho.
Dobrze, dobrze?
No przyjemne uczucie.
To, a weź tak, tak głębiej i wyciągnij.
Wiesz co?
Ciekawe, czy jest połączone tam tymi żyłkami.
O, ale sobie zgniotłam teraz jeszcze. <laughs> Zobacz, co sobie zrobiłam ze skórą.
Oj, ciamciaku.
No normalnie szorkasz mi się sinę. Faktycznie mi się sinę robi. No nie wiem, co jest. <laughs> Nie wiem, co jest grane. Masz, spróbuj.
Aaaa!
Zamknij się, bo Luna się boi.
To jest zimne, ja nie chcę.
No to z zamrażarki jest, dwie godziny w zamrażarce jest.
A co to ma niby robić?
No, opuchliznę ściąga. Znaczy mi opuchlizna już tak...
A przy, przyjemne.
Jezu, ja mam siniaka normalnie, Radek.
No wiem, mówiłem ci.
Mąż mnie bije!
Który?
Mogę teraz powiedzieć, zanim zabierze mi telefon, bije mnie!
A,
<laughs> Co ty robisz?
przyjemnie.
No przyjemne, tak w ogóle się bałam, bo jest mi tak strasznie zimno oczywiście. Jezus, no zobacz.
Oj, dobrze jest.
No trudno, jest mi tak strasznie zimno yy, i miałam sobie te łyżki przykładać, ale powiem wam, że dosyć przyjemne to jest, także spaczka, jeszcze chwilę, już mi rozgrzałeś.
Teraz piecze. Przecież ja to...
Mm.
Co rozgrzałem?
I są ciepłe.
O, ty jesteś ciepło.
Dobra. <laughs> Także tak, także tak, moi drodzy, takie przygotowania do <laughs> świąt u nas. Przygotowania do świąt. <laughs> Ja weź to sobie daj zdjęcie, zrobię taką miniaturkę.
Drugie oko weź.
Nie, no to muszę przykleić. <laughs> Luka, ja, ja Lunka jak patrzy śmiesznie.
Hmm.
O matko, dobra, co? Może kalendarz? Pomyślałam, miałam w ogóle dzisiaj no nagrywać, mówię, jak ja wam się tak pokażę, ale z drugiej strony sobie myślę, no przecież ja wam się zawsze pokazuję. Także co będę tutaj wymyślała? Przecież wszyscy wiedzą, że nie jestem idealna, nikt z nas nie jest idealny, nie jestem, wiecie, przepiękną modelką.
Chyba ty.
Jestem piękny model, ja jestem piękną modelką z podpuchniętym, podbitym okiem tak naprawdę.
Ja jestem piękny i uroczy.
Tak to wygląda jak podbite, <laughs> no po prostu coś strasznego. Dobra, otwieramy ten kalendarz. Świetny jest ten z Johna Lewisa, ale nie ma tutaj nigdy niespodzianki, bo przeważnie jak widzicie wyciągam i już widać co jest. Także widzę bajtery, super wegańska firma. O, ten balsam do ust, ale to w formie słoiczka z tego co widzę. Miałam do ust w formie sztyftu, zarąbisty produkt, polecam. A w, yy, w tym drugim kalendarzu?
Daj ja.
Nie. O, a co to? Co to?
Ser. Pleśniak.
Essence of Nature. A co to?
A co to?
O, to jest...
Cio?
<laughs> To jest chyba blush. To jest chyba róż.
A co to?
Ale piękne opakowanie, czekajcie. Mhm.
Co wysypałaś? No.
Wow.
Co? Połamany cały?
No.
No.
Pisać do nich?
Tak. No tak samo jak tamto wysypane. To z tego samego kalendarza, nie?
Szukuj się. No.
No to napisz do niej, że wszystkie rzeczy są ten.
Nie wszystkie. No ja pierdzielę.
No ale no, no.
O, napiszę do nich, bo kolor przepiękny, taki brzoskwiniowy. Ale szkoda. No, moi drodzy, już napisałam odnośnie tego yy, różu. I jeszcze nie wiem, czy wam mówiłam wczoraj, jak wróciłam z pracy. No nie wiem, nie kojarzę, czy wam mówiłam, bo byłam wczoraj wymęczona. Mówiłam wam zresztą, że przed pracą spałam i po pracy. Ale odwołali mi lot do Polski. Co prawda ja prawie, że na dziewięćdziesiąt procent na dziewięćdziesiąt procent byłam pewna, że no i tak nie polecę, no ale wczoraj ten lot został odwołany, ale zobaczcie, jak ekspresowo działają. Wczoraj został odwołany, a dzisiaj do Radka od razu przyszedł e-mail. I, co to było, Radek? Voucher albo gotówkę, tak? Nie, dali voucher i też miał okazję zamienić na gotówkę, także od razu zamienił, że chce gotówkę i e, już jest e, in progress, także ekspresowo działają. Jak czytałam, że niektórzy tam mówili, że czekają po kilka miesięcy jeszcze na stary zwrot. Spadła?
Nie, uschło już.
Nie podlewałeś?
Podlewałem, no ale już no, nie chcę rosnąć.
Eee, to jestem w szoku, albo mamy jakieś takie szczęście, albo nie wiem, co jest grane. W każdym bądź razie już e, zwrot jest robiony, także powiem wam, troszeczkę wam mówiłam, Jezus, czekajcie, niech się ogarnę. E, mówiłam wam, że cały czas nie wiem, czy chcę lecieć, znaczy czy chcę lecieć, czy polecę, czy nie lecę, jeszcze na sto procent nie byłam pewna, chociaż już z rodzicami praktycznie uzgodniliśmy, że nie lecę, ale cały czas miałam nadzieję, że jednak to się wszystko wyklaruje i jakoś, wiecie, w jakiś sposób i polecę. No ale teraz yy, już mi... I powiem wam też szczerze, że miałabym wyrzuty sumienia, gdybym faktycznie nie poleciała. No ale teraz jak już odwołali lot, to po prostu nie mam innego wyjścia. A co jest śmieszniejsze, moja znajoma z pracy leci dzień przed mm, dwudziestego i jej nie odwołali lotu. Tylko ja...
Odwołają, nie martw się.
Myślisz, że odwołają?
Na pewno.
No ja się nie martwię, mam nadzieję, że nie odwołają.
Ja wczoraj dostaję e-maila, to ona pewnie też.
Bo jej się siostrzenica rodzi, także mam nadzieję, że jej nie odwołają, bo bardzo chce lecieć. Eee, także tak. Dziwne, tylko właśnie mój lot był z East Midlands do Wrocławia, a jej jest z Birmingham do Krakowa. Może Kraków bardziej popularny, chociaż nasz lot był zapchany, nie było już wolnych miejsc. Także dajcie znać, może ktoś to jest, kto też miał tym lotem zamiar lecieć. E, także, moi drodzy, jesteśmy uziemieni już na sto procent. Dobra, ja idę jeść brukselkę, bo dzisiaj na obiad mam brukselkę i zbieram się do pracy. Kilka pokazów mam umówionych na sobotę, także chyba ludzie kupują Thermomixa na święta, na, chciałam powiedzieć na święta, na urodziny, na prezenty i dużo osób też sobie, że po prostu tyle nie stać w kuchni, także cieszę się na sobotę na maksa, taka wiecie, niby wolna, a jednak pracująca. Jak Wam mówiłam, idę zaraz do pracy, także tu już mam przygotowane herbatki. Ostatnio staram się brać ze sobą herbatę do pracy i co najmniej dwie wypić. Tutaj jak widzicie mam super matcha green i love. Ten love to jest z tego zestawu od Radka, który dostałam na urodziny. Także takie małe przyjemności w pracy.
Let's go outside.
The snow is falling down.
W Polsce już gdzieniegdzie śnieg, a u nas zobaczcie, jesień.
Every child is having so much.
A to nie wiem, czy kojarzycie, ale ten ym, zapach do auta dostałam w zeszłym roku od Radosława na święta. Kto pamięta? I dalej go nie <laughs> zawiesiłam, nie wiem czemu. Także zaraz jak będę szła z Luniskiem na ostatni już spacer, to yy, zawieszę. Chociaż teraz jest tak zimno, że to mi zamarznie, a nie będzie pachniało, ale zawieszę. Mam nadzieję, że będzie ładnie pachniało. To jest jeden z moich ulubionych zapachów, Clean Cotton. Bardzo świeży, e, rześki, pachnący czystością, wiecie, takim czystym, e, czystym domem. Uwielbiam, po prostu uwielbiam, chociaż wosku już długo nie paliłam. Bo mi się wydawało, że, wydaje, że woski te później były takie, że było w nich czuć um, taką troszkę chemię. Mam nadzieję, że ten zapach będzie ok, bo ten zapach jest y, zrobiony y, w zeszłym roku, także zobaczymy. Jest wszystko naraz ozdobić, no to jak zwykle na raty, także taki mały wianuszek, on chyba jest z Orange'a, kupowany w zeszłym roku. Powieszę sobie w kuchni na drzwiczkach. O, i zobaczcie, taka mała rzecz, jak cieszy. E, zupełnie e, zmieniła już się szafka. Pewnie Radek mu się będzie denerwował, że wiecie, ja to sobie otwieram, a to mi tu się rusza i wali. O, taki, takiego głosu Radek nie robi, ale niechaj będzie. I jeszcze wam też pokażę, co zrobiliśmy. Kwietnik nie odżył zupełnie. Robiłam herbatą, robiłam e, rzeczą na mszycy i po prostu nie odżył. A tutaj Radzio, <laughs> bo kupiłam w tym roku inny czubek. Patrzyliśmy po prostu, jakie mamy czubki i zobaczcie, a tutaj od tego grudnika mi na żaluzji zostało, zaraz muszę zrobić. I zobaczcie, co Radzio zrobił ze starym czubkiem.
The snowman is twice the size as me.
Stoi sobie ładnie się świeci. <laughs> Świetnie wygląda, co takie małe coś, ale, ale jest. No i powiedzcie, co mam zrobić z tym grudnikiem? Chyba na śmieci, no bo te listki zupełnie popadały. Czekajcie. O, te kwiatki zupełnie popadały, zobaczcie, są całe w robaczkach. No nic nie pomogło, nawet na liściach jest, aż się trochę brzydzę to tutaj trzymać. Patrzcie, jak liście nie, całe listki nie po, tak po się pomarszczyły, to chyba od tych preparatów, bo robiłam pierw herbatą, po kilku dniach zrobiłam tym preparatem, a po prostu nic nie działało. No widzicie? Normalnie mi spadają te kwiatki. I teraz mi się wszystko klei, czyli tam się zaczęła spadać, ale nie, wiecie co, ja to chyba po prostu wyrzucę. Ale tyle lat go miałam, troszkę mi szkoda. A tym bardziej, że ma pąki. Kurde. No sama nie wiem, co zrobić. No już jest późno, późno. <clears throat> Ja już się idę, moi drodzy, myć, a wam tylko chciałam powiedzieć, że ta piżamka z Primarka, ją już prałam kilka razy i powiem wam, że <laughs> jeszcze ostatnim razem, po trzecim praniu, e, zafarbowała mi pościel. Także nie wiem, co jest grane. Teraz ją założę, mam nadzieję, że wiecie, jak leżałam, po prostu wstało mi prześcieradło białe, e, było odbarwione tak samo poszewki. Mam nadzieję, że mi to w ogóle później zejdzie z tej pościeli. No ale zobaczymy, czy tym razem dalej będzie barwić. Także masakra jakaś, masakra. A prałam, ja zawsze biorę wszystko, zanim założę.
Także kiszka. Dobra, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Pozdrawiamy Was cieplutko. Dziękujemy, że z nami jesteście. Trzymajcie się ciepło. Buziaki. Pa!
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.